Siemanko wszystkim, tutaj Bakak i dzisiaj jest na tapecie Grandis silentiumPC. Chłodzenie nowe, niedawno, że tak powiem, miało swoją premierę i generalnie dzisiaj zajmiemy się szybkim obejrzeniem tego chłodzonka oraz unboxingiem oczywiście. Dobra, podstawowe informacje, jeśli chodzi o specyfikację, to mamy wymiary 130 na 105 na 158 mm. 158 mm to jest wysokość oczywiście, czyli dosyć wysoko. Obudowa przynajmniej 18 cm powinna mieć szerokości, aby takie chłodzenie się mogło zmieścić do niej. <clears throat> W zestawie mamy dwa wentylatory, łożysko hydrauliczne, napięcie zasilające 12 V, przepływ powietrza 55 CFM, maksymalna głośność 21 dB, 500 do 1500 obrotów plus minus 10%, jeśli chodzi o tą wartość, i 50 tysięcy godzin żywotność samego wentylatora. Wtyczki czteropinowe. Gwarancja 24-miesięczna. Dobra, tyle jeśli chodzi pierdoły ze specyfikacją związane. Oczywiście żartuję sobie, to nie są pierdoły. Wielu osób chciałoby to wiedzieć, ale odsyłam po dalsze informacje do strony producenta. Wewnątrz znajdziemy instrukcję montażu <clears throat> w formie zdjęć. Ciekawy pomysł, na pewno też wygodny do pewnego stopnia. I mamy tutaj instalację na platformie AMD oraz Intel. Także ktoś niewprawiony ewentualnie w montażu na pewno sobie poradzi. Co tu następne jest? O, pudełeczko z akcesoriami. Znajdziemy tutaj tak, wszelkie śrubki, śrubeczki. Bardzo nietypowy backplate, jeśli chodzi o Grandisa. Jest to dosyć ciężkie, duże chłodzenie. Mamy tutaj do czynienia z takimi nożyczkami, które możemy sobie dostosować wielkością do każdego socketu, do każdego miejsca montażowego. Zobaczmy, jak tutaj ze sztywnością jest. No, szału to nie robi, niestety. Ale okaże się w praniu, czy to ma jakiś wpływ na stabilność tego chłodzenia po zamontowaniu. Coś jeszcze tutaj znajdziemy. Jeszcze coś tam jest.
I proszę, co my tu jeszcze mamy? Rozdzielacz na dwa wentylatory, bardzo fajna rzecz, czteropinowy, pastę Pactum PT1 i jeszcze dwa komplety klipsów dla dodatkowych wentylatorów. To mi się bardzo podoba, szczególnie jeśli chodzi o rozdzielacz oraz te klipsy. Można zamontować maksymalnie 3 wentylatory na tym chłodzeniu wtedy. Kolejne pudełeczko. Wyłaź. Co my tutaj mamy ciekawego? Wentylator Grandis XE1236 nazwa. Półprzezroczyste łopatki, taki przydymiany plastik. Nie wygląda to źle, ale też nie jest super wspaniałe, jeśli chodzi o jakość. Fajna rzecz, oplot na kabelku, dosyć długi, no i oczywiście czteropinowa wtyczka. I samo chłodzenie. Coś tu jeszcze jest? Nie, nic nie ma, pusto. Mamy już chłodzenie. Chłodzenie jest zapakowane standardowo dla silentiumPC w plastik. Plastikową osłonę. Zdejmujemy. I samo chłodzenie w całej okazałości. Jak widać, mamy tutaj dwie dosyć cienkie wieże, około 3 cm szerokie. Jeden wentylator już jest zamontowany na klipsach. Niestety będzie go trzeba zdjąć podczas montażu. Tutaj są takie elementy, które będą wymagały dokręcenia podczas montażu i ten wentylator po prostu będzie tutaj przeszkadzał, ale oczywiście w transporcie troszeczkę to ułatwia sprawę. Dobra, co my tu mamy? 6 rurek cieplnych w układzie U, dwie wieże, to już mówiłem wcześniej, miedziana stopa, nie ma tutaj systemu bezpośredniego kontaktu rurek cieplnych do procesora. Tutaj jest płytka, która przyjmuje całe ciepło, rozprasza je po sobie i wtedy to ciepło jest dalej transportowane przez rurki cieplne o grubości 6 mm, czyli dość standardowo, jeśli chodzi o tego typu coolery. I z tego co widzę, rurki nie są zakończone żadnym wykończeniem, takim zakończeniem ładnym, jakby to powiedzieć. <clears throat> Są one gołe, aczkolwiek nie wyglądają paskudnie. Wszystko się ładnie błyszczy, jest ładnie zaokrąglone. Naprawdę, jeżeli chodzi o jakość wykonania tego coolera, osobiście uważam, że całkiem fajnie to wygląda.
Stopa nie jest polerowana, ale coś tam się w niej odbija. Nie, nic się w sumie w niej nie odbija. Ciekawe, jak to się będzie sprawować. Ok, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o unboxing. Troszeczkę żeśmy sobie na to popatrzyli. Teraz czekajcie na testy już samego chłodzenia zamontowanego w komputerze. Także do usłyszenia. Jak się podobało, to lajkujcie, jak się nie podobało, to dajcie kciuka w dół albo dajcie kciuka w górę, jak się podobało. Subskrybujcie. Czym więcej subskrypcji, tym więcej sprzętu na moim kanale, który będę mógł Wam pokazywać, testować i się nim bawić. Także do zobaczenia w kolejnych filmikach.